Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Ostatnio ktoś w komentarzu zapytał, jak komuś, na przykład dziecku, zwrócić uwagę, jeżeli idzie tam i nie patrzy, gdzie idzie, wchodzi na przykład w kałużę i my powiemy w języku polskim: patrz pod nogi albo patrz, gdzie idziesz. I do tego jeszcze pewnie dodamy w złości: ślepy jesteś? Jak to powiedzieć w języku angielskim? Przenosimy się przed karteczkę. Ok, moi drodzy, czyli jeszcze raz nasza wersja to będzie patrz, gdzie idziesz, ewentualnie patrz pod nogi. No i to nieładne pytanie, ślepy jesteś? Więc uwaga, Anglicy mówią tak jak my w tej wersji patrz, gdzie idziesz. I możecie użyć dwóch czasowników, albo look, albo watch. Oczywiście ta osoba idzie w tym momencie, czyli czas present continuous, czyli look where you're going. Patrz, gdzie idziesz. Jako idź można użyć i czasownika go, i czasownika walk, czyli dosłownie jakby spacerować. Czyli to wszystko jest wymienne. Czyli tu na przykład druga wersja watch where you're walking. No ale tak jak powiedziałem, tu może być going, a tu znowu może być watch, nie ma problemu. Oczywiście to wszystko można by wyrazić bardzo króciutko. Careful, ostrożnie. Przecież u nas mama do dziecka też mogłaby tak powiedzieć ostrożnie, tak? Widząc na przykład przed sobą kałużę. W związku z tym to careful można wrzucić w całe zdanie. Careful where you walking. Tak, ostrożnie, gdzie idziesz. To jest jakby w sensie bądź ostrożny tam, gdzie idziesz. W wersji brytyjskiej można użyć też mind, ale Amerykanie kompletnie tak nie mówią, czyli mind where you're walking. Tak jak mówimy na przykład mind the step, uwaga na próg, czyli jakby uwaga tam, gdzie idziesz. Oczywiście, słuchajcie, można zadać też pytanie dokładnie tak, jak my to zrobimy w języku polskim. Czemu nie patrzysz, gdzie idziesz? I słuchajcie, macie do wyboru dwa czasy. W zasadzie powinien być present continuous, no bo to wszystko się dzieje w tym momencie. Czyli why aren't you looking? Dlaczego nie patrzysz? Ale mówią też why don't you look? Why aren't you looking where you're going? Tak? Czyli dlaczego nie patrzysz, gdzie idziesz? No i ta wersja dokładnie ta sama, tylko w czasie prostym why don't you look? Oczywiście można też powiedzieć hey, look out, uważaj, tak? Tak jak tu było be careful. I na przykład dodaję watch where you're stepping. Można też użyć czasownika step, uważaj, gdzie stajesz, coś takiego.
No i teraz uwaga, to pytanie, ślepy jesteś? Po pierwsze, w języku angielskim nie ma jako tako przymiotnika na ślepy. Trzeba byłoby powiedzieć, czy jesteś niewidomy. I zauważcie, że my jakbyśmy tak powiedzieli, czy jesteś niewidomy, to już brzmi nienaturalnie. Także problem jest taki, że oni nie mają po prostu przymiotnika ślepy. I tak jak my nie powiemy, czy jesteś niewidomy w takiej sytuacji, tak samo oni nie powiedzą are you blind. To po prostu w języku angielskim brzmi nienaturalnie, choć gramatycznie. Więc co ewentualnie powiedzą Anglicy? Use your eyes. Użyj swoich oczu. Use your eyes. Tutaj uwaga, żeby nie ubezdźwięcznić, bo jak powiemy eyes, to wyjdzie nam lód. Eyes. Use your eyes można tu zmiękczyć. Ewentualnie haven't you got eyes? Nie masz oczu? I teraz ktoś jeszcze mógłby zapytać, a co ze zwrotem watch your step, tak? Ten zwrot w tym kontekście jakby nie pasuje, bo tu powiedzmy już się coś stało, tak? Dziecko weszło na przykład w kałużę, czyli look where you going. Natomiast watch your step powiemy, jak zanim coś się stanie. Na przykład przed nami jest wysoki próg i powiemy, o uważaj, tak? Patrz gdzie idziesz, ale w sensie, że dopiero coś się stanie. Watch your step. Także teoretycznie można by też użyć, ale generalnie używamy tych zwrotów. Dzięki, trzymajcie się.